Witajcie na moim kanale, a dziś gramy w Toca Life World. Będzie ciekawa historyjka, będzie ona o szkole. Laura pierwszy raz pójdzie do szkoły, no bo ma dziewięć lat, więc jeden rok, tak można powiedzieć, zaspała. Więc zaczynamy historyjkę. Kochanie, pobudka, Łukasz. O, co tam? Wstajemy, dziś Laura idzie do szkoły. Musimy się dobrze zaprezentować. Nie, tam ten strój będzie sto razy lepszy. Idealnie. No dobra, dobra, przesuń mi się. Teraz ja się ubieram. Okej, okej. Też mam tam iść? No, jeśli chcesz, to może, ale chyba nie musisz. Dobra, no to pójdę do przedszkola ten y, Lenki. Nie trzeba, przecież ona tam chodzi. To gdzie mam chodzić? Muszę przecież być pełnoprawnym opiekunem. No, na pewno nie tam. Okej, jestem gotowy. Jeszcze kawusie ci wczoraj wzięłam. Masz. Dzięki. Trzeba zapalić. O, idealnie. A czekaj, jeszcze wezmę prysznic. Dobra, to ja poczekam tu. Okej. Dobra, przebieram się. To nie moje spodnie. Okej. Weźmy wezmę prysznic, będzie szybciej. Dobra. Teraz muszę się tylko wytrzeć ręcznikiem. Dobra. Dobrze, jestem gotowa. I odświeżona. Możemy ruszać. Okej.
To obudź Lenkę. Ja Laurę. Laura, obudź się. No. Halo. Ach, nie śpię, nie śpię. Co tam? Idziesz do szkoły. Ekstra, ekstra. Jej. Wiedziałam, że się ucieszy. Mamo, ty też musisz się odświeżyć. Nikt nie może poznać, że moja mama śmierdzi. Ja śmierdzę? Co ty wygadujesz? No wiesz, na wszelki zawsze. Ja śmierdzę? Zrobię ci śniadanie. Dobra, już ci daję mój plecak. I miałam dać jeszcze koleżance plecak. Dobra, mamy dwie bagietki. Idealnie. <laughs> Za to, że powiedziała, że mam nieśw- że jestem nieświeża. Dobra, wlałam. Sprawdzę, jak wygląda. I spróbuję. Ech, gorące. Ech. Dobra. Kochanie, chodź, mam rzeczy. Okej, idę. No, wezmę swoje okulary. O, i mój y, ple, y, do plecaka. Trochę coś tam mojej koleżance wpakuję. Dobra, muszę dać tutaj mój dezodorant. Ten o smaku cytryny. Okej. Jestem. Dobrze, no to dawaj swój plecak. A, twój kolega e, lub koleżanka pewnie też by chcieli takie pyszne słodycze. A ja mam już bidon. Nie, nie mam jednak. No właśnie, więc ci będzie potrzebne. Okej, dzięki. Ale ciężki plecak. Ponieść ci go? Co ty tam masz? Jaki ciężki. Nie wniosę ci. Spoko.
Okej, tak wyglądam sto razy lepiej. Dobra. Nie, ja bez tego idę. Okej, chodźmy. W drogę. Halo, Lenka, obudź się. Obudź, przemawia do ciebie Bóg. Czego Bóg? Bóg zwierząt. Bóg zwierząt! A, to ty, tata. Co tam chcesz? Idziesz do przedszkola przecież, nie? A, przedszkole, zapomniałam o nim. Dobra, spakuję ci coś tam do plecaka, a ty się ubieraj. Ale czekaj, czekaj, bo musisz mi wziąć kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, muszę mieć telefon. Po drugie, muszę mieć to. Po trzecie, muszę, muszę już nosić na zmianę ubranko. Na W F. A to jest moje ubranko na W F. A po trzecie się ubrałam. Dobra, wyglądam nieziemsko. I jeszcze telefon. Okej, to pójdę z tobą już. Tylko muszę wyprowadzić psa. Dobra, to ty idź wyprowadzić psa. Czekaj, burza! Okej, no to się wysiusia. Dobra. Fasolki. Czy zmieszczą się tutaj? Zmieściły się. Dobra, bagie... Nie, nie bagietka. No dobra, to... Kurczak. Dobra. Nie. Będziemy się trzeba... No dobra, nie. Trudno zostawić to tak. Okej. Idziemy. Okej, dałeś mi drugie śniadanie? Będziecie mieli lunch przecież w szkole. To lecimy. Moi drodzy widzowie, zobaczycie tam w drugiej części, jak Laura idzie do szkoły. Więc na razie, pa, pa. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem oraz dzwoneczek.